Misja czwarta. Marsz. Raelag chce przeszkodzić w realizacji planu władcy demonów odnośnie Izabeli. Ale nie ma zbyt wiele czasu. Najkrótsza droga prowadzi przez labirynt i Raelag ma zamiar podjąć ryzyko. I bierzemy sobie zabójców 14. To jest ostatnia misja chyba, którą dzisiaj ogram.
Ten labirynt to najkrótsza droga z Ikczara do krainy demonów Sze.
Bo mi się miejsce kończy na dysku i muszę to wysłać wszystko na YouTube Sony,
Jeśli się pośpieszę, złapię armię Bejera, zanim wyruszy.
bo potem może być problem. Jestem ja i Shadia, tak? Tak. Ucieknij z labiryntu. Wyjście z labiryntu musi odnalezione zostać w ciągu 2 miesięcy. Dobra, dajmy Shadi więcej jednostek. Niech sobie weźmie krwawe dziewice. Ja tylko strzelców sobie wezmę, a ty sobie bierz resztę. 6 levelów w plecy jest u Boga, może się dołączą. Jeden zwiadowca, zgódź się. O, to ja sobie wezmę tego zwiadowcę. Leć, Shadio. Pło, pół tysiąca chowanców. Manę mi całą wsysną. Albo i nie. Nie no, 3 minotaury to nie, no tyle to nie. Z jakiejś topaki. Chyba aż tyle many mi nie zjedzą. 27. 400, 600, 600, 600, 600, 1500. Tylko pytanie, czy wskoczysz przed tym. Tak, zróbmy dla pewniaka. Nie masz drugiego ataku? Aha, bo wy nie ulepszeni jesteście. O kurczę. No, jedna ta stracona, cholera. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Lepsze oświecenie, sokoli wzrok. Nie. To, bo masz mało statystyk, plus 2 do wiedzy. No i gitara. O Jezus, jeszcze mnie zablokowała. Ty grub. Pasie ty. <laughs> A nie ma tu wrogów żadnych, to już jeszcze dobrze. Przyłączcie się do mnie.
Klucznik. Dobra, widma akurat to rogalem sobie rozwalimy. Nie trafię trzech oddziałów, to dwa chociaż. Chociaż. Bez kryta, no ale nic. Byk, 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 byk. No i dobre. Magia lodu. Z krytem. Szkoda, że żaden artefakt nie przychodzi z rundy na rundę. Nawet najsłabszy. Kurczaki. Fajnie by było, jakbym miał chociaż jeden. Smoczury umarły. Nie. Kto był do tego zdolny?
Taka jatka musi być dziełem demonów. Na żółć ma lasy. Zabiły mistrza kluczy i ukradły klucz. Bez niego grozi nam, że zbłądzimy tak jak one.
Możemy wrócić inną drogą, wybrać dłuższą trasę.
Nie. Zaryzykuję. Zabójca nie mógł uciec daleko. Będę go ścigał.
My będziemy go ścigać, wodzu.
Spróbujmy. Klucznik is dead. Kaput. Jeden nie chciał do mnie dołączyć. Sześciu już tak. Niesamowita sprawa. Dobra, gdzie tu jest przejście dalej? W tą stronę, tak? Nie, czekaj, gdzie tu jest przejście? W tą na pewno nie. Tu. To lecimy. Raelak przodem, no. Szkoła zwiadowców. Może być. Jest klucznik. Chłopy, roztropy. I krwawe furie. Skłóć się. Skłóć się. Jezus Maria. Taka dziwna mapa. Jakieś inkantacje. Wojskowy posterunek lochu. Jeźdźcy mogą być. Nie no co ty, tyle strat? Oszalałeś?
A żeście się ustawili. Rzucasz dwa zaklęcia i po chłopie, no. Chłopy zobaczyły tą implozję, to aż im morale spadło. Mamy teleporter. Chociaż mam posrany pomysł. Mam posrany pomysł. To się... Aż muszę to zrobić. XD. Ja muszę to zrobić. Ja muszę to zrobić. O kurde, diaboły.
O, proszę. Sądzę, że znaleźliśmy naszego zabójcę. Pan demonów, Growl, ulubiony kundel swego pana. Niech no znajdę w swoim ekwipunku coś zardzewiałego i wyszczerbionego.
Zaatakujesz mnie? Wyzwanie! Uciekł. Schwytaj groła. Jednak wali się, bo chciałem przeteleportować się na drugą stronę po prostu, nie? <laughs> I zobaczyć, co tam by było, ale nie, walić. Przejdziemy tą misję normalnie, walić to. Jednak walić to. Ty, co jest? W inne miejsce mi przeteleportowało niż ją. Spoko. Tyle strat, co tam się musiało stać. Jeszcze jak ja mam pierwszy turę, chłopie. Patrz teraz, bzz, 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 po chłopa. No, jednym zaklęciem wszystkich wybiłem, a ja mam straty jakieś? Oszukaństwo. O, hydry, dobrze. Hydry tak, hydry tak. Hydra tu, hydra tam, hydra nigdy nie jest sam. Mistrzowie w pierdziele. Możemy was rozwalić chyba. Zawsze to trochę expa. Oj, kusznicy to już nie.
U, strzelcy, krasnoludcy to też nie. Czemu zawsze w podziemiach te misje muszą być? Smoczur. Przyłączysz się? No to fajnie. Nie mam miejsca, co? No to chłopki, przepraszam was, ale muszę was opuścić. Turu, tu, turu, turu, turu. To jest kolejny portal. Czy idziemy do góry? A chodźmy do góry najpierw. Nie no, 321 to jest dużo, ale nie aż tak. Nie dobiegną nawet, to dobrze. I teraz powinno być bzd, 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 bzd. I powinny wszystkie zostać wyeliminowane. Bez większych problemów. Tu, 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 tu. Albo jednak nie wszystkie. O cholera, niedobrze. 42 do ubicia zostały. 45. Różowa pantera po skarb się wybiera. Mówi to panu coś? Tak. Niewiele. To będzie kontratak, to nie. Chyba że... Nie, minotaury nie dojdą. To zaboli, kurde. 39 tych. Bo runda mojej postaci jest chwilę po niej. Kogoś stracę i to w dużych ilościach. Pytanie kogo? 5 tych to... Pff, ja, chłopie. Z czym do ludzi? Kangurek Kao. Mówi to panu coś? To jest tytuł. Albo Asterix i Obelix XXL. Grał pan kiedyś w Asterixa i Obelixa XXL? Przepraszam bardzo, proszę pana. Bo jak pan nie grał, to pan coś jest dupa, a nie platformówkarz. A jedna to już nie będzie. Nawigacja czy sokoli wzrok?
Gówno mnie obchodzi sokoli wzrok. Czy ruch bohatera na morzu? Niech będzie ta nawigacja, czy sokoli wzrok. Czy w oświeceniu jest w ogóle coś lepszego? Od tego zacznijmy. No jest. Dużo fajniejszych rzeczy. Dobra, to niech będzie ta nawigacja, niech stracę. Asterix i Obelix XXL 1, tak? To jaka była ostatnia misja? I co było w niej takiego ciekawego? No, no, no. Jak pan taki sztamory. Zaraz to zrobimy przepytkę. 3 hydry straciłem, nie ma takiej możliwości. Kurde, musieli się ustawić tak, że żadnym spelem nie trafię, co? Jedyne, co mnie ratuje, to to, jakbym nagle przeskoczył inicjatywą przed niego, w co trochę szczerze wątpię. Zajebiście, przeskoczyłem. No w Rzymie. A jakie tam było specjalne zadanie, jako pierwsze na początku mapy? Pierścień życia? Pewna jednostek pierwszego poziomu. Aha, no to to jest fajne akurat. To jest dobre. To kolejny portal, opla. No to, żem się przeteleportował. Do dupy na raki chyba. Rozpierniczenie Rzymian. No, dokładnie 1000. Fajna to była giera. Zastanawiam się kiedyś, czy nie zrobić w niej 100% achievementów. O kurde. Cześć, grał. W końcu na powierzchni. Mniam, mniam. Kto ma pierwszy turę? Hehehe. Ja mam przed tobą. Grał 18 poziomu. Co on bramę rzuca? Rany, Julek. Ale ci tam wybrzydyngole jednostki. O chłopie. O chłopie. Patrz teraz, Laront. A się chłop zesra. Oj, oj, oj. Aż mi cię żal, typie. Patrz teraz, chłopie. Wzmocniony grad meteorytów i pierdut. Wszystkie jednostki do piachą pójdą. Bang, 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 bang. Tylko cerbery mu zostały, bo były po drugiej stronie mapy. Pa, mag demonów.
O kurde, teraz mi dwóch, trzech naraz zaatakuje. Jestem debilem. Chciałem go zablokować. A nie, dobra. Nie. Mag demonów? A magii lodu używa. Dobra, nieważne, ale udało się, jest gitara. Grał, upadł i dobrze mu tak.
Klucz. Trzeba wytrzebić armię demonów. Zatrzymam sobie ich mózgi na pamiątkę, o ile znajdę wystarczająco mały naparstek.
Z Rikczem widzę, z Rikczem Raelag. Nie, no muszę dokończyć tą mapę dość szybko i będę musiał się... O, chwytność! O, nawigacja musi być, żeby mieć chwytność? O kurde, dobrze, że wziąłem tą nawigację. Chwytność jest super sprawą. Teraz mogę sobie zbierać wszystkie rzeczy. Boję się, ale dawaj. Mogę się nie zgodzić, są spore szanse na to, ale dawaj. Chyba że mnie zajebiście zaciekawi. Trójząb tytanów mam. O kurde, ale to dupnie. Jeszcze z krytem. Ale siekło. Ile zadałem obrażeń? 6000. Ja pierdzielę. Smok ma ile HP? 240. Ło. No, ja to robię cały czas przecież, jakbyś nie zauważył. <laughs> Popatrz sobie w co... Chłopie, pół roku zbierałem na komputer. Kupiłem komputer taki, że ja pierdzielę. I wiesz, w co gram, jak mam ten nowy komputer? Heroesy 5, Gothic, Liga Legend, chłopie, Minecrafcik i jakieś, chłopie, stare inne gry. No chłopie, no chłopie, no. No chłopie, no. No chłopie, no. No chłopie, no. No chłopie. No chłopie, no, no chłopie, no. No chłopie. Chłopie, no chłopie, no. Chłopie, no. No chłopie, no co ty, no chłopie, no. Chłopie, no. No co ty, chłopie, no. Pierścień prędkości, kurde, fajne, ale nie mam, kurczę, tego. No chłopie, no co ty. O, handlarz artefaktów. Pierścień piętna cienia. Plus 4 do siły czarów. Oho. Namówiłeś. Jeszcze tarczę. 3 kajdany mam po tym typie. Wejście do podziemi, no to chodźmy. A tą babką sobie tam pójdziemy i sobie poczyścimy. Co jest? Ty tu wyjdź. Co jest? Nie wiem, coś się zesrało chyba.
O, teraz wyszło. Jakbyś zobaczył, Laront, moje ostatnie tytuły, jakie grałem, to chłopie byś się zdziwił. Stare, stare gry przecież. Gdzieś ty wylazł, typie? A ja mam ten klucz, klucznika w końcu? Nie widzę. To chyba powinienem mieć. Jak z Graula z tego złapałem, a on chyba miał klucz. Dobra, chodźmy tu. Może się uda. A jak nie, to stracę 3 tury. Tu też jest zejście do tego. Eksperckie oświecenie, tak. A to akurat zadziałało, no i zajebiście. O kurde, sukuby, no bo kto inny mógłby to bronić? A, niech stracę. 67 punktów, tysięcy punktów mam. Teraz pytanie, na co zbierać.
Oto on, wstrętny stary Sheoch.
Nie wiem, ja nawet nie pamiętam, co tam jest. Muszę to przerobić wszystko, się wziąć w końcu za tego streama i poustawiać wszystkie rzeczy od nowa.
Najlepszy sposób, by go podziwiać, przejeżdżając przezeń z dużą prędkością.
Bo jest burdel, po prostu burdel. Cel zrealizowany. Odporność na magię. Dobra jest odporność na magię. Koniec mapy, no i zajebiście. Poczekajcie w takim razie chwilę.